O stary, dobra, ej, słuchajcie, widzowie.
Patrz.
Tutaj. O kurde, ale rozgrzane.
O, stary, patrz. Dobra, to musi nas wyrzucić teraz i to bardzo mocno.
Dobra, słuchaj, teraz będzie kozak.
Zaczynaj, pierwszy bądź. Leć, bądź pierwszy.
Za to suba strzelcie mocno i lajko! Dzień dobry, witam was serdecznie, ja <laughs> jestem Yoshi. To co ty mi robisz?
Lecimy! <laughs> To odpowiedziałeś, to lecimy?
Od razu na starcie.
To odpowiedziałem, że lecimy.
<laughs> Słuchajcie, jest ze mną Zio oczywiście, no bo któż by inny był.
<laughs> Witam, witam.
Znajdujemy się w waszej ulubionej gierce. Naprawdę dziękuję za takie zaangażowanie z waszej strony, bo naprawdę bardzo dużo osób to ogląda, bardzo dużej ilości osób się to podoba. Poprzedni odcinek był u Zio. Więc teraz słuchaj, lecisz, klikasz tutaj w kartę, co nie?
No, tak.
Oglądasz odcinek, bo my jesteśmy w połowie mapy w tym momencie, więc musisz najpierw oglądać odcinek u Zio.
No właśnie, tak. Trzeba wiedzieć, co tam się działo. Dokładnie tak.
Dokładnie, a później, słuchaj, wracasz tutaj, piszesz komentarz, wróciłem od Zio i oglądasz. I tak to mniej więcej wygląda. Standardowo, jeśli odcinek ci się spodoba, możesz zostawić lajka. Tutaj nie ma żadnych progów i tak dalej, więc po prostu jeśli ci się podoba, jeśli wywołamy u ciebie uśmiech, to możesz zostawić lajka. I mi oczy zaczynają łzawić, Zio, z powodu takiego, że słuchaj, widzę tutaj skrzynkę samotną, z którą musisz mi...
Tak, ale ja ci muszę odpalić taśmę, więc masz tutaj chyba...
Tak, możesz mi taśmę odpalić.
Okej, z klatą odpaliłem. Nie wiem, czy...
Tak, i...
no...
O, ale musisz...
I poczekaj, poczekaj, czekaj, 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 właśnie, bo teraz jest tutaj problem. O, ja muszę zrobić tak.
O, dobra, dobra. I słuchajcie, standardowo grę możecie kupić na G2A z linku w opisie.
Widzisz?
Musicie po prostu kliknąć w link w opisie, no i możecie mój kodzik wpisać na cashback 3%.
No, rzucaj.
Dobra, czekaj, bo...
Skacz z tym, spróbuję cię złapać.
O!
Ojeju! <laughs> To było ryzykowne, nie powiem.
Jezu! Właśnie, słuchaj, bo <laughs> bałem się, że wpadnę w tą dziurę tu, o, to, że wpadnę tutaj, co nie? Mniej więcej.
No, wcale bym się nie zdziwił, szczerze mówiąc.
Dobra, słuchaj.
Dobra, musimy się przedostać dalej.
No. Ej, czy ty chciałeś mnie... Czekaj, czy ty chciałeś mnie obrazić? Chodź.
No nie, no to była taka piątka, wiesz?
Czy ty chciałeś mnie...
Ale patrz, piątkę, piątkę, daj piątkę.
<laughs> Ej!
Ej.
O!
Yeah! <laughs> Udało się, ej!
Ej, puść mnie, puść mnie!
Uuu!
<laughs>
<laughs> Okej, sztos.
Dobra.
Akumulator się przyda. Takie mam podejrzenie.
O Jezu, znowu? Ej, tam jest akumulator!
No.
Czekaj, tam jest...
Ale możemy też akumulator sobie przyciągnąć z tamtego drugiego świata jakby.
Wiesz co, niby tak, bo ogólnie, tak jak mówiłem, odcinek był u Zio wcześniejszy. I mamy tu już takie rzeczy porobione, ale wiesz co, wydaje mi się, stary, że ciężko będzie to zrobić. Wiesz co, weźmy, zróbmy tak.
Co będzie ciężko, co ty, człowieku?
Wiem, słuchaj, bo tam mamy akumulator sam i jego użyjemy, musimy wziąć kable tylko z tego. A to dobra, to drugie się nam mogą przydać.
Ale nie, te są dłuższe, co wziąłeś, także i tak jest spoko, nie?
To są dłuższe. Dobra, i teraz tak, chwilka, do czego służy ta dźwignia, proszę ciebie?
No, pewnie uruchomi nam taśmę, nie? Daj, do góry, do oporu, do oporu, musisz zapiąć.
Wiesz co, powiem ci, że...
Wyciągnij rękę, bo przytrzasnąłeś sobie łapę.
O! O kurde, o nie, nie, nie!
Okej, i to jedzie teraz i to spadnie. No właśnie...
O! No właśnie zatrzymałem, spokojnie.
Nie kumam tego, wiesz, za bardzo, szczerze, jak to zrobić.
Wait, a tutaj jest jakiś przycisk? Czekaj.
Kurde.
Gdzie? O tam, tak?
Tu, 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 tu.
No i co, masz tam coś?
Właśnie chyba nie, chyba nie. Nie mam panowania nad nogami, dobrze o tym wiesz.
Okej, mam. Dobra, super.
Dobra.
Dawaj, do przodu, do tyłu.
Nie wiem, na pewno robimy coś źle, nie?
Ja jestem pewien, że robimy coś źle. <laughs> Zawsze robimy coś źle w takich sytuacjach.
No.
Nie wiem, to nie wystarczy mi pędu, wiesz? Mogę spróbować, ale...
Przód.
Uwaga! No w przód i w tył i w przód, dawaj! O nie! I patrz, mogę się wspiąć na ciebie co najwyżej. O, możemy się tak razem miło pohuśtać, wiesz, tak.
Czekaj. <laughs> Romantiko. O! Stary, teraz! Teraz! Teraz, patrz.
O, dobra. Patrz, spróbuję.
Czekaj.
O! To było... Patrz, ej, ej, ej! To patrz, jak to... Wiem, jak to zrobimy teraz, patrz, zrobimy tak. O, i teraz.
No, dawaj.
Ho!
No coś nie pykło chyba.
Wiesz co, wydaje mi się, że mamy więcej akumulatorów i moglibyśmy któryś jeszcze ogarnąć.
A wiesz co? A wiesz co mi się wydaje, stary, żebyśmy mogli zrobić? Patrzcie, drodzy widzowie. Tutaj mamy... Znaczy, nie, to nie jest dźwig. Dobra, to jest...
<laughs> Ale chcesz tym zablokować przejście, tak?
Chciałem już przyjść... Ta, słuchaj, znaczy nie.
Też o tym myślałem.
Ej, ale jesteśmy głupki, stary. Ej, patrz, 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 patrz. No bo patrz, tu jest brama, tu są bramy do podnoszenia.
No.
Ty, czy to możemy podnieść?
Ale musimy i tak akumulator tam donieść, żeby odpalić tą bramę i podnieść ją tym wózkiem.
No to patrz, no to patrz, wózek jest ciężki, nie?
Aha.
No to weź ten akumulator. <laughs> Patrz, bierzemy.
<laughs> Masz rację, lol.
Patrz, bierzemy to. Słuchaj, bierzemy. I jedziemy. O, dobra, i jedziemy, jedziemy, jedziemy.
No, tylko że już nie wrócimy. Nie, wrócimy, patrz, da się tam spokojnie. Dobra, wykręć kierownicą w drugą stronę.
Spoko, luz.
No dawaj, panie kierowniku.
Dobra. Panie kierowniku, kierowco. Poloneza.
No. Okej, jeszcze kawałeczek.
O, właśnie wykręcam.
Wykręć trochę kółka. No.
O.
Okej, tak żebyś kołem najechał. Do przodu.
O. I...
No, no, no. Jeszcze kawałeczek.
Słuchajcie, ja prawka nie mam.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Okej, super, dobra. Zabieram akumulator.
No i tyle w temacie.
<laughs> Ojeju.
Ej, oj, o Jezu!
Dobra. <laughs> Co się stało?
Przyczasnęło mnie!
<laughs> Dlaczego niby?
Nie wiem właśnie.
Nie mam je po tamtej stronie, więc nie widzę, bo akurat ja zdążyłem przejść.
Czekaj, a może po prostu... Bo wiesz co?
On zjeżdża?
Wjechałem, ale...
A, bo ty nie kumasz. Widzisz, co zrobiłeś?
Jezu, dobra.
Widły.
Widły, dobra. Dobra.
Musisz bokiem to zrobić. Skręć na maksa w lewo. Okej, i teraz do przodu cię tutaj przepchnę.
Wiem, czekaj.
Okej, i teraz powinno być spoko.
O, no. Okej.
O nie, zjeżdża trochę, ale nadal jest nieźle. Dobra, wiesz co, spróbuję otworzyć ci tą bramę. Spróbuj podjechać widlakiem tam do tego, do samej bramy. Ja spróbuję otworzyć.
Widlakiem brzmi trochę jak lakiem. A to...
Ale to tak się nazywa ogólnie to, wiesz, tak.
Ja wiem, ale no. Czekaj, mam do bramy podjechać, tak?
Tak, tak, tak.
Dobra, panie kierowniku. A do której bramy? Bo tu kilka ich jest.
Do tej bramy, którą możesz podnieść rzekomo, o której mówiłeś sam, że możesz ją podnieść.
Znaczy właśnie nie wiem, czy mogę, ale spróbuję.
Znaczy będziesz mógł podnieść, kiedy ją jakby tutaj, no, wiesz co zrobimy.
Wiem, bo trzeba będzie będzie trzeba i tak przetransportować nasz ten akumulator, więc tak to wygląda.
Ogólnie przypniemy, coś. No, ja zaraz to zrobię, tylko jak uda mi się otworzyć tą bramę, a to jest, wiesz, jak to moje przeżycia z wężami ogólnie, tak...
No.
<laughs> Są dość problematyczne. Jakbyś chciał zobaczyć, to możesz nad ścianą spojrzeć, jeśli dasz radę gdzieś tak wykrzywić kamerę.
No właśnie chyba nie mogę aż tak, wiesz?
Kurde, próbuję. Okej, dobra, mam jeden wpięty.
Dobra.
Jeszcze 3 gniazda zostały, zaraz mi się to uda zrobić.
Dobra, ja tutaj muszę wykręcić, widzowie.
Właśnie, widzowie, słuchajcie, z racji tego, że Yoshi jeszcze nie ma prawa jazdy, a chciałby bardzo zrobić, zostawcie łapkę w górę, to może go zmotywuje do tego, żeby zrobić. I będzie taki, wiecie, kierowca widlaka.
<laughs> Tak. <laughs> O, dokładnie.
Taki kurs na ten, na widełkowca.
Jak YouTube się skończy, zostanę kierowcą widlaka.
No.
Wiesz co, stary?
Elo, mordo, co tam słychać?
No elo, mordo, gdzie ty jesteś?
A tutaj po drugiej stronie.
O, witam, witam, witam.
A witam, witam!
Witam, witam.
No dobra, musisz tutaj zajechać teraz. Do przodu, do przodu, drugiego przodu.
Czekaj.
No, okej.
O!
Sztos. I teraz widły do góry.
I teraz patrz, podnoszę. Huu, widły do góry.
No, tak w opór. Ale tempo, stary! Złapię się, podnieś mnie, dawaj do góry. Dobra, wyżej się nie da, wiesz? A nie, da się, da się, da się, da się.
O, da się.
Jeszcze do przodu, znaczy no, do góry.
Dobra. Dobra, patrz, bierę to.
Okej.
Patrz.
Dawaj, sztos. Dobra, ja w takim razie biorę akumulator stąd, bo będzie nam potrzebny do otwarcia tej bramy, która znajduje się tutaj obok. Nie wiem, czy widzisz.
Oczywiście.
Ciekawe, co tam jest, bo tam jeszcze nie byliśmy i szczerze nie mamy tam poglądu na to, jak to tam wygląda.
Widzę. Ej, stary.
No.
Jesteśmy głupkami chyba.
Bardzo możliwe, szczerze mówiąc, ale w jakim celu niby i z jakiego powodu?
No przecież... Bo przecież my mieliśmy akumulator tam, nie?
No.
A ty chcesz to otworzyć?
Też, ale mamy przynajmniej otwartą tą bramę teraz, wiesz? Chodzi o to.
Aha, bo w sumie, ale w sumie z drugiej strony <laughs> mamy dwa akumulatory teraz, więc...
No właśnie. Więc jest i tak sztos, nie?
No. No, tylko teraz jak...
Dobra, moglibyśmy jeszcze trzeci ewentualnie tutaj zrobić, jakby się dobrze udało.
Ty tak, ale z drugiej strony jakby ten drugi akumulator wziąć, nie?
Weź te kabelki.
Bo to jest...
Ej, nie bierz kabli, nie bierz kabli, bo ja mam tu kable.
Aha, dobra. Tak?
Tutaj są.
O, zestaw kabli, okej.
No, no, no. Dobra, podłączę czerwony.
Dobra, dobra, biorę. Chwila, bo...
Spróbujmy.
Słuchajcie, kable podłączać jest ciężko często. Patrzcie, tutaj <laughs> czerwone do czerwonego, niebieskie do niebieskiego.
To jest mega skomplikowane, słuchajcie, to jest, my jesteśmy po prostu elektronicy, magicy, elektrycy.
Ach, no, tutaj się zamknęły drzwi, czekaj, muszę otworzyć drugą ręką.
No.
O, proszę bardzo.
Okej.
Słuchajcie, jakbyście, O, no podłączam.
Przypiąłeś? O, co ty robisz? Czemu wypiąłeś niebieski?
Nie wypiąłem.
No przecież ja przed chwilą wpiąłem niebieski, a ty go wyciągnąłeś.
Sam się wypiął, to nie ja.
Dobra, dawaj go, dawaj go.
<laughs> Napisz...
Tutaj, panie techniku, kolego, panie kolego.
Z ciekawości napiszcie w komentarzu, co byście zrobili, gdyby tacy elektrycy do was przyszli do domu. <laughs> Taki ja i o, tu ja, o, cześć. I taki zio, halo, zio, cześć.
Ej. Co mamy tutaj zrobić teraz?
O kurde.
To są piece. Stary.
O kurde.
Możemy otworzyć?
Tak!
<gasps> Mogę wejść do pieca, stary.
Może... Nie wchodź do pieca, stary, bo mi...
Ej, chcę zobaczyć, co tam jest w środku, bo tam jest węgiel. Tam jest węgiel.
Nie! No ja ci Serio?
Poczekaj, tam jest węgiel, naprawdę. No.
A to mogę więcej węgla wrzucić, patrz.
Patrz. Trzymaj, nie, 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 właśnie. <laughs> Trzymaj, musimy wyciągnąć go.
Ej, to się pali tutaj, ty, patrz.
Co się pali?
Tu, patrz, w tym piecu się pali. <gasps> O kurde.
Co, chcesz tam wejść?
Znaczy nie no, wchodzenie do palącego pieca...
A może wejdę, wiesz co, spróbuję wyjąć te gorące węgle, które tam są.
Ej, bo my wszystkie piece musimy podpalić chyba.
Ty patrz, mam żółty węgiel.
Dawaj.
<laughs> No stary.
Kładź przy tym.
Ej.
Oj!
O!
Nie patrz mnie.
Ty, on zgasł. Czaisz to? Co mamy tutaj zrobić tak właściwie?
No właśnie widzę.
Dobra, ja wezmę jeszcze te pozostałe węgielki, które tutaj są.
Dobra, chyba po prostu musisz...
Ja, wiesz, ogólnie jestem gorący chłopak, tak jak widzisz, nie mam koszulki, więc bardzo mi tutaj przyjemnie w tym piecu.
Właśnie widzę.
<laughs> Dobra, mam więcej tego węgla.
Czekaj.
Nie, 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 ale nie wiem, czy ty masz, czy jest sens go wkładać tam, czy nie lepiej go wyjąć właśnie.
Nie, wiesz co? Wydaje mi się, że piece zgasły. To był...
Zgasły? No bo wyjąłem węgiel, nie?
Stary, to był jedyny piec, który się palił.
Ale co my tak właściwie musimy zrobić, szczerze? Słuchaj, tutaj coś jest. Jakiś zawór, który nie ma kurka. To jest problem.
Kurka.
Czyli trzeba będzie kurek tutaj, o, w tym miejscu wetknąć, widzisz?
<laughs> Czemu kurek brzmi tak śmiesznie?
No, a jak to się nazywa? Zawór, tak?
No nie wiem, no, a znaczy, może, znaczy to tak brzmi... Ej, pochodnia, ty!
Właśnie, znalazłem pochodnie.
Czy ja wiem, że kurek, ale... O Jezu.
O, stary!
Jezu.
Ogień! <laughs>
O Jezu, zostaw mnie. <laughs> Nieprawidłowa osoba posiada tą pochodnię w tym momencie.
Dobra, i teraz czekaj. Rzeczywiście może trzeba odpalić wszystkie piece, może to jest to.
No tak, właśnie trzeba.
Może masz rację. To na takiego grzyba ja wyciągałem te wszystkie węgle stamtąd.
Ale z drugiej strony czekaj, bo mamy tutaj to, mamy tutaj to. Słuchaj, wrzucamy po jakimś jednym węglu na przykład.
No.
Czekaj. Wrzucamy po jednym węglu do pieca każdego.
Po jednym? Ja myślę, że po dwa spokojnie styknie, bo tutaj jest dużo tego węgla.
Czy wiem, ale...
W tym pierwszym tam był węgiel, już nie wiem, czy widziałeś. Tam po twojej stronie.
Tak, ale wiesz... Wiem, ale wiesz co ci powiem? Patrz, bo ogólnie ta ciężarówka, no tak się składa, że no jest to ciężarówka, nie? Takie coś, że można tutaj rzeczywiście coś wrzucić na pakę.
No. Znaczy, ja ci powiem tak, zobacz tam na końcu drogi, bo tam jest syp węglowy. Nie wiem, czy zauważyłeś.
Aha, czyli mamy jeszcze więcej tego węgla.
Prawdopodobnie tak, prawdopodobnie jest możliwość zdobycia jeszcze większej ilości. Ja bym spróbował po prostu rzeczywiście wsadzić tą zapałkę do tego, kurde, do pieców.
Okej.
Chcesz spróbować to zrobić, czy chcesz pojechać po węgiel?
O Jezu, wiesz co? Powiem ci, że ciężko mi powiedzieć, ale może najpierw odpalmy to i zobaczymy, co się będzie działo.
Właśnie. Spróbuję. Uwaga, odpalam.
Dobra, odpal pierwsze.
YOLO!
I od razu musimy zamknąć.
Dobra, odpaliłem.
Dobra, ja zamykam piec, Ała!
Dobra. <laughs>
Dobra. Słuchajcie, zamykam piec w takim razie.
Ojej, dobra, masz pierwszy w takim razie.
A, drzwi mnie przyczasnęły. Dobra. Okej.
Pierwszy i zaraz trzeci będzie też.
Dobra.
O kurde, stary, <laughs> czuję się jak ten, jak się nazywają ci, co kręcą tymi takimi ognistymi kulami na łańcuchach?
Nie mam pojęcia.
<laughs> Ale wiesz, o kogo chodzi, nie?
No, ludzie kręcący kulami na tych.
No patrz, ale stary, ale zadymę robię, naprawdę, takie dymy.
O kurde, no nie mogę nic zrobić.
No przecież prawie ci, no ej, dobra, pomogę ci, bo <laughs>
No masakra po prostu.
Dawaj, podnieś z drugiej strony. Okej. Dobra, i te... <laughs> O Boże, Jezu, złamałeś mnie w pół.
No właśnie o tym mówię.
Dobra, o kurde. Stary, ej, to jest rzeczywiście trudniejsze niż się wydaje.
No.
No, o, patrz, to.
O, musiałem zamknąć drzwiczki z drzwiczki z zio, drzwiczki z zio.
O nie, popraw, dobra. Super, i jeszcze trzeci.
<laughs>
Dobra, i one się grzeją rzeczywiście. Drugi jest już fest nagrzany, tam wskazówka tak trochę do góry podeszła.
Dobra.
Dawaj, o, patrz.
Czekaj. Czekaj, chwyć, chwyć.
<laughs> Gołą klatę.
Chwyć.
No, podnieś, podnieś, dawaj, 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 dawaj. Kurde, ale spina.
Puść, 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 puść.
No, czekaj, i teraz ja.
I teraz ty. O.
Okej. O nie!
No nie! Jezu, moja głowa, ty!
<laughs> Dobra, musimy to zrobić jeszcze raz. Dawaj. Kurde.
Będziesz łamany, nabiera nowego znaczenia, nie?
Dobra. No, okej, weź popraw. Trzymam.
Czekaj, czekaj, poprawić będę, czekaj. Złapię się tak. No nie!
Nie, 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 tak nie możesz. Musisz podnieść mnie albo od spodu.
O!
O, już prawie, jest!
Jest! Okej.
Uuu. O kurde.
Koniec. Ej, czekaj, bo...
Masakra.
Aha, ten się grzeje.
Wszystkie się grzeją. Tylko czy my nie potrzebujemy więcej tego? I szczerze, zastanówmy się może też, jaki jest cel tego, co my robimy tak właściwie.
No właśnie, jeśli nie wiem, tu fabryka jakaś jest.
Bo wiesz, fajnie się wrzuca ogólnie węgiel do pieca i w ogóle, ale...
Dobra, to wiesz co, pojedźmy po może więcej tego węgla.
Ten wiatrak ruszał się tutaj w tym miejscu? Ten, przez którego przeskakiwałeś?
Nie, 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 nie ruszał się w ogóle.
To teraz się kręci, to tak w opór.
O kurde, serio?
No. Właśnie nie wiem.
Ej, zio, bo mnie kusi trochę.
Nie, nie, nie rób tego, proszę. <laughs> Nie rób tego.
O, LOL! Ej, o to chodzi właśnie!
<laughs> Dobra, i co możemy zrobić tak właściwie?
Patrz! Patrz!
Możemy coś więcej? O stary, ale sztos, dobra.
No właśnie mówię, ty!
Sam mówię, żebyśmy pojechali ciężarówką, co? Więc może spróbujemy. Mamy dwie drogi, nie wiem, czy zauważyłeś.
Wiesz co?
Są takie dwie zasadnicze.
O! Ale z drugiej strony, po co to by było?
Zobaczmy, co tam będzie po prostu, wiesz?
Dobra, okej. Tak, myślę, że muszą być na maksa rozgrzane i wtedy będzie nas unosić ten wiatrak jeszcze wyżej i nas wystrzeli gdzieś, a może już na koniec mapy.
Jeszcze wyżej, dokładnie.
Może.
Ej, stary, ty naprawdę gazujesz do oporu?
Tak, to jest gaz do oporu.
Mam wrażenie, że to w ogóle nie jedzie. Ja cię kręcę.
Przysięgam. To jest do oporu.
Kurde, no. Tak, że jakby zupełnie nie jechał ten samochód.
No właśnie...
Ale w sumie nie ma co się dziwić, jak to jest prawie pionowa ściana. <laughs> No ale zrobiliśmy sobie przejażdżkę, więc nie ma co do, wiesz, narzekać.
Mamy tu drugą pochodnię, proszę ciebie. Mamy tu kupę węgla. O kurde, ej, patrzcie, patrzcie, jakie to jest fajne.
O ja cię.
Patrzcie, wchodzimy tutaj i nas wiezie. I teraz tak, musimy wziąć samochód, ten tutaj, o, przed nami.
Stary, ty nie wcisnąłeś tego gazu do dechy!
Jak to nie?
Ja nie mogę, no i ja jechałem z tą prędkością żółwia przez tą całą drogę. Proszę cię.
<laughs> Co ty gadasz w ogóle?
Ja nie mogę, no patrz, z jaką prędkością jedzie to autko.
No i...
Zobacz.
Ej, ale...
Że w ogóle jedzie dużo szybciej niż ja, normalnie jechałem nim przez ten cały czas.
Zio, coś, co ty robisz?
No mamy drugie, sam powiedziałeś, nie? Żegnaj auto. Żegnaj! <laughs>
Stary.
<laughs>
Zostaw mnie, zboczeńcu. Co ty mi robisz?
Dobra, przemyślmy, co chcemy zrobić.
Zniszczyłeś... Nie! Zniszczyłeś samochód, stary. Za to idzie się do więzienia, ty wiesz o tym.
No to nie, no chyba nie. Dobra, czy chcesz zostać kopalniokiem, czy nie?
Chociaż może... Ja chcę zostać... Tak, ja chcę wrzucać węgiel. To weź samochód.
To wrzucaj węgiel, ja podjadę autem do tego i spróbujemy zebrać cały węgiel stąd.
Witam.
Także zbieruj. O, witam, witam.
I w ogóle można od razu, wiesz co, wrzucić pochodnie do tego, do samochodu.
I to od razu podpalimy to wszystko, tak?
I od razu podpalimy wszystko i gorący węgiel będziemy wrzucać do kominów.
<laughs> No nie wiem, nie wiem.
Ej, ale ja mam nadzieję, że ten węgiel się... A jesteś już tam?
No nie, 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 poczekaj, czekaj, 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 czekaj. Spokojnie, no słuchaj, no ja nie mam takiego tempa. Muszę ogarnąć, jak się kieruje czymś takim.
Dobra. To słuchajcie, trening przed tym, jak zio jedzie. Słuchajcie, łapki w górę i woohoo! I <laughs> bierzecie i robicie coś takiego przed komputerem. Jak wbije wam mama albo tata do pokoju i będziecie coś takiego robić i stwierdzą, że robicie coś dziwnego, nie przejmujcie się.
Okej. Dawaj.
Dobra, puszczam węgiel. Dobra, robimy tak, hop. Dobra. Będę wrzucał węgiel będę.
Wyjdziesz?
Jo.
No to wrzucaj! Wrzucaj ten węgiel.
W górach mieszkałem 20 lat, 20 roków, ale teraz mieszkam na Dolnym Śląsku, to węgiel może jeszcze być. W ogóle taki fun...
Co ty mówisz w ogóle?
No węgiel zbieram, ty! Patrz.
Widzę.
W ogóle taki fun fact, co nie? W momencie, kiedy dowiedziałem się, że na Dolnym Śląsku nie kopią węgla, tylko miedź, to czułem się oszukany przez całe życie, jakbym był. Dobra, to spadamy, słuchajcie, z węglem już. Czekaj, czy my się tu zmieścimy w ogóle? Czekaj, dobra, zobaczymy.
A nie? Myślisz, że może być za ciasno?
No!
Ej, w ogóle mam pełną wywrotkę tego. Tak, żeby coś. Dawaj, jolo!
O kurde. O! O kurde.
<laughs> O shit, może być ciężko. Tak szczerze mówiąc.
O kurde. O! Ej, rzeczywiście!
Okej.
A mówiłeś, że węgla nam nie wystarczy, a całą żeśmy wzięli.
Dobra, stary, dawaj, jedziemy. Ja tutaj siadam na kierownicę, a ty dawaj. Gazuj tutaj.
Dobra. <laughs> Wiesz, że to moje gazowanie źle się skończy.
No dawaj, <laughs> dawaj, jedziemy.
Czekaj.
Ja nowy patent opatentowałem, jak kierować kierownicą poprawnie.
O kurde, ty, dobre.
No, patrz, mamy saving.
O Jezu!
Lecimy.
O Jezu!
Jedziemy.
Ej, za szybko, za szybko chyba.
Patrz. Dobrze jest, jedź na pełnym tym.
Na pełnej?
Na pełnej, lecimy, stary, nie ma co.
Dobra, stary! Dobra.
Najwyżej stąd spadniemy i tyle. To by było trochę przypałowe.
Dobra, stary. Dobra.
Okej, czekaj, teraz mocniejszy zakręt. Skręcaj! Skręcam.
Skręcasz.
Skręcam. Skręcam. Okej, za mocno. Dobra, teraz drugą. Ej, tu jest drugi samochód w ogóle. I on cały czas jest na gazie.
No właśnie.
<laughs>
LOL!
Dobra, to jest nasz zagubiony przyjaciel, który nam spadł, słuchajcie, tam z urwiska przypadkiem.
Dobra, pora podjechać tutaj.
O, achievement.
I... No, też mam achievementa właśnie. Okej, zatrzymaj go. Chociaż bardziej... Nie, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek, jeszcze kawałek. Okej, i tu, stop. Okej.
O!
No dobra, widzę, że świetnie zatrzymałeś.
Stój!
<laughs> Tutaj mamy taką fajną wajchę, nie wiem, czy widziałeś ogólnie.
No właśnie tak.
To chcesz to uczynić? Proszę bardzo.
Oczywiście, proszę bardzo.
O tak, dawaj. Tylko ja bym rzeczywiście tą zapałkę stąd zabrał, zanim aha, właśnie wysypujesz na mnie węgiel cały, tak? <laughs> Tak już myślałem.
<laughs> O, no i chyba już węgiel się wysypał.
O kurde, no iż to super. Ale to jest, kurde, ja tak się jaram tą grą, ona jest tak świetna.
No naprawdę.
Dobra, musimy do oporu rozgrzać wszystko.
Dobra. Tak, dobra, to otwieramy w takim... A nie, no chwila, tu już jest nagrzane.
Nie, dawaj jeszcze, wrzucaj tam ile się da.
Tak?
Patrz, ile mamy tego węgla.
Dobra.
Nie ma co.
Znowu timelapsy wrzucania <laughs> węgla.
<laughs> No nie, no myślę, że to tak dużo czasu nie zajmie. Patrz teraz, jak szybko rzeczywiście ten węgiel rozgrzewa ten piec.
Nie no, żartuję.
Jak wrzucisz ten węgiel, zobacz, o ile ta wskazówka się przesuwa.
No, a to w ogóle nawet chyba nie trzeba zamykać tych pieców w takim razie.
No. Dobra, okej.
Po prostu, znaczy, widzę, że, wiesz co, zauważyłem, że ogólnie zamykanie zwiększa temperaturę, ale jak jest węgiel, więcej węgla, to mimo wszystko się równoważy, nie?
Pierwsze dwa są gotowe, dawaj do trzeciego tylko.
Więc nie musimy zamykać.
Dawaj, rzucamy tutaj te klocki, a nie.
Dobra, o, czekaj.
O. Dawaj jeszcze ten ostatni, no. Dorzuć go i mamy full.
Chyba, wiesz co, czekaj, bo mi przeszkadzasz tutaj. O, patrz. Znaczy, czekaj, czy będzie full, myślisz?
No pewnie, no patrz, w tamtych już jest.
Kurde.
Dopnij go tylko, no. O, i proszę cię, patrz.
O, stary, dobra, ej, słuchajcie widzowie. Tutaj. O kurde, ale rozgrzane.
O, stary, patrz. Dobra, to musi nas wyrzucić teraz i to bardzo mocno.
Dobra, słuchaj, teraz będzie kozak.
Zaczynaj, pierwszy bądź. Leć, bądź pierwszy.
Za to suba strzelcie mocno i lajko! O, stary, co tu się stało?
Okej, okej, dobra.
Wow!
Trzeba to zrobić chyba na raz, wiesz, mam takie wrażenie teraz.
Dobra. O, wiesz co? I tak, i nie.
Taki nie? Dobra. Dawaj, Jolo!
Ej, dobra, widzę. Ej, bo tutaj.
<laughs> Lecę! O shit.
O!
Ale to jest świetne, ja nie mogę. Dobra, tylko trochę utknąłem.
O nie, spadłem! No nie!
No to dawaj jeszcze raz.
Kurde, ej, ale to jest kozackie, ja nie mogę. To unoszenie w powietrzu jest takie fajne i te nasze postacie takie gumowate, gruboludki, nie? Po prostu... Oj. Oj, za daleko. Oj, oj, oj.
Dobra. Mówiłeś, że spadłeś tam, tak? I nie wpadłeś do trzeciego.
Czekaj, no, ale się gibam, lol. No, wiesz co, bo spadło mi się, no niestety.
Dobra.
Czekaj.
Ogólnie to... Nie wiem, czy tam da się doskoczyć do tamtego trzeciego. To może być trochę większy problem.
Da się, da się, da się, da się, da się, wszystko.
Jesteś pewien?
Tak, czekaj.
O nie, czekaj, właśnie. O, lecę! O shit, patrz no.
No i, no i właśnie o to chodzi, o to chodziło.
Aha, i muszę tutaj po ścianie przejść, tak? A tu jest dziura! O stary!
No właśnie o to chodzi.
Dawaj, podejdź do mnie szybko.
Czekaj.
W lewo i patrz w ścianę. W lewo i w przód, no.
Uhu.
Całą drogę, dawaj. Okej. I lecimy.
Okej.
No dawaj, Yoshi.
Czekaj, podaj mi rękę.
Dawaj, podej, dawaj, okej.
O, o, yeah!
Lecimy. YOLO! Yes! O shit, stary, ała!
O.
<laughs> To bolało, nie ukrywam. <laughs>
Miał być epicki koniec, zio. No, no. <laughs>
O, ja nie mogę, ale sztos, po prostu super.
O nie. Słuchajcie, moi drodzy, za ten odcinek naprawdę należy się wszystko. Napiszcie w komentarzu węgiel, a ja wam przypnę serduszko. Wbijajcie do zio.
No i napiszcie, który macie level w Metinie, bo wiecie, ja tutaj dzisiaj w M1 siedzę i no.
No, napiszcie, jaki mieliście największy level na PL-u, albo napiszcie, jaki jest najlepszy serwer, nie wiem, obojętne. Słuchajcie, wbijajcie do zio, tam był poprzedni odcinek i następny też będzie u zio, więc upewnijcie się, że zostawiliście dzwonki na obu kanałach, żeby po prostu nie pominąć. Standardowo, jeśli chcecie grę zakupić taniej, wbijajcie z pierwszej linijki opisu, wpisujcie kod mój cashbackowy, Yoshi, no i tyle. Trzymajcie się i cześć.